Kontrowersji, są one jej integralną częścią. Tak jak na przykład kwestie kolaboracji tutaj albo Holokaustu, udział w Holokauście, też obydwa ze znakiem zapytania. Potem kwestia współwiny, współuczestnictwa w zbrodni. Musimy jednocześnie, powiedzieliśmy już o tym, że musimy zostawić sporo miejsca na dyskusję ekspertów.
Niestety, szanowni państwo, dzieje się to na naszych oczach, przed czym żeśmy przestrzegali przez wiele lat. Każdy mówił, że to są teorie spiskowe. Niemcy naprawdę chcą zakłamać historię, zrobić nas współwinnych Holokaustu. Chcą z ofiar, chcą zrobić zabójców. Z ofiar chcą zrobić współodpowiedzialnych za to wszystko. I naprawdę mnie to przeraża to, że teraz polskie państwo po tych wypowiedziach powinno interweniować. Polski ambasador już powinien interweniować w Niemczech. Nie ma żadnej takiej refleksji naszego rządu, naszego antypolskiego rządu. I mnie to boli, Polacy, że wy tego nie widzicie, że ta banda to jest antypolska, że to są zdrajcy polskiego narodu. Oni wyniszczają naszą tożsamość narodową i wy na to pozwalacie. Wy na to pozwalacie, bo głosujecie na tych głupców. Czas najwyższy pogonić tych głupców i dać do władzy dojść propolskiej partii, którą jest Konfederacja. Mam nadzieję, Polacy, że zreflektujecie się w końcu i dacie dojść nam do władzy. Pozdrawiam trzeźwo myślących Polaków. Konfederacja, Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.